Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałbym mówić o nowym tomiku poetyckim Józefa Barana pod tytułem Pokój i wojna. Tomik ten został wydany w tym roku w Państwowym Instytucie Wydawniczym. Miałem przyjemność prowadzić spotkanie z Józefem Baranem wczoraj w Klubie Dziennikarzy pod Gruszką 8 grudnia. Kilka słów o tomiku Pokój i wojna. Otóż zauważam w tym to, po pierwsze, są to wiersze moim zdaniem znakomite. Są to wiersze inne trochę od tych, które były zamieszczone w poprzednim tomie Poety w wieku odlotowym. Na czym ta inność polega? Otóż polega ona na wprowadzeniu tonu elegijnego, niejako żałobnego, senilnego i przeciwstawienie go tonowi, nazwijmy to, ekstatycznemu. Otóż podmiot wierszy Józefa Barana miał czy ma dalej skłonność do pewnych takich ekstatycznych uniesień. Związane to jest z miłością do przyrody, rozżywanie się wiosny, budzenie się wiosny, latowanie się lata. Te wszystkie takie lingwistyczne, można powiedzieć, metafory służą unaocznieniu jakby z jednej strony mocy języka, która wprawia w ruch to całe ożywienie, a z drugiej strony bezradności języka wobec nieobjętości świata. Józef Baran to poeta bowiem niesłychanie pokorny wobec tego, co go otacza. I tak też w tym tomie Pokój i wojna, który jest odwróceniem znanego wszystkim tytułu bardzo słynnej powieści Lwa Tołstoja Wojna i pokój, jest oczywiście odwołanie do obecnej sytuacji w Ukrainie, bardzo dramatycznej, bardzo makabrycznej. I byłby to plan, można powiedzieć, globalny tego tomu, taki plan bardzo uniwersalizujący, plan szeroki, nazwałbym ten plan planem szerokim tego tomu.
Jakby byłoby to po stronie wojny, byłaby po stronie wojny byłaby niewątpliwie śmierć, starość, choroba, zniszczenie, upadek, ruina, rozmaite okrucieństwa związane z wojną. No i ten mikroświat, jakby mikroświat jest przeciwstawiony tej wojnie. Codzienność na przykład uwidaczniająca się w jednym z wierszy rozmowy o niczym, kiedy można oczywiście gawędzić sobie przy kawie i papierosie o rozmaitych błahostkach codzienności, natomiast nie jest się pewnym, czy zje się ulubiony pasztecik na kolację, czy to jutro, czy za tydzień. Ta niepewność losu, jakby niepewność istnienia jest czymś charakterystycznym dla tomiku, dla tego tomu poetyckiego Józefa Barana, tomu obszernego, tomu, który jest rodzajem poetyckiej epopei. Niepewność jest skojarzona również ze starością. To o tym opowiada wiersz Dziadkowie i dziadki na przykład, kiedy poeta przyznaje, że najpierw dziadkowie uczą dziadków, ta gra słów, dziadkowie i dziadki, dziadki przez T, dziadkowie przez D, szlachetnej sztuki życia, a potem owe dziadki przez T uczą dziadków poruszania się po nieznanych i bardzo skomplikowanych cybernetycznych obszarach świata wirtualnego, który staje się coraz bardziej niezrozumiały dla dziadków i coraz bardziej wykluczający ich z rzeczywistości. Poeta zatem pochyla się nad tym, co słabe, bezbronne, bezradne, na przykład w blusie samotnego wdowca albo w wierszu Wdowa. Pochyla się też nad stratą. O tej stracie również mówi drugi wiersz zamieszczony w tomie, ballada o wspólnocie utraconej, kiedy poeta powraca do tematów wiejskich, do gleby, do ziemi, która go wychowała, która go niejako ukształtowała. Z niej właśnie wyrósł poeta Józef Baran, <clears throat> co niekoniecznie znaczy, że ma to od razu jakieś znaczenie w sensie genologii czy klasyfikacji krytyczno-literackiej, czy literaturoznawczej, czy historyczno-literackiej jego poezji, ponieważ zawężenie poezji Józefa Barana do poezji chłopskiej byłoby bardzo daleko idącym uproszczeniem i zawężeniem tej poezji. Ja bym nazwał Barana poetą kosmicznym. O tym na przykład, o tym kosmosie mówią różne wiersze, na przykład Kosmiczne zdziwienia, albo taki tom dzienników Spadając patrzeć w gwiazdy. Ten kosmos również towarzyszy, kiedy poeta w mistrzowski sposób z wirtuozerią maluje jakby poetycką kreską postać jednego z największych naukowców XX i XXI wieku, Hawkinga, gdzie pisze, że w tak bezradnym, bezbronnym i ułomnym ciele został uwięziony wielki intelekt i wielka wyobraźnia, jakby Pan Bóg chciał jakoś zadrwić z nas, ludzi. Ów Pan Bóg zresztą w tomie Barana jest kimś niejednoznacznym, jest niebieskim żonglerem, który boży się wszędzie, choć nigdzie go nie ma, jak głosi jeden właśnie tej tematyce poświęcony wiersz. Ten niebieski żongler jakby jest kimś w rodzaju takiego trickstera albo oszusta, albo Hermesa, lisa, można powiedzieć cyrkowca, który wciąż jakby zwodzi, oszukuje, mami, bo tak naprawdę nie wiemy, o co w życiu chodzi i do czego tak naprawdę nas przeznaczono i powołano. Józef Baran jest sceptyczny wobec odpowiedzi, które dają wszelkie religie świata. Wierzy jedynie, można powiedzieć, świętej sprawie poezji, ale wierzy też przyjaźniom. Józefa Barana określiłbym również jako poetę przyjaciela, który towarzyszy odchodzeniu swoich właśnie przyjaciół, jak choćby świętej pamięci Marka Karwali, profesora Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, którego wspomina tu poeta z wielką czułością, kiedy trzymał go za rękę, kiedy ten spadał w otchłań, w wielką dziurę niebytu, z której, jak przyznaje poeta, nie wiadomo, czy powróci, a jeśli powróci, to czy w takiej samej postaci. Wspomina również wybitne postacie inne, jak Adama Zagajewskiego, wybitnego wielkiego poetę, czy wybitną postać krakowskiej kultury Stanisława Dziedzica, byłego dyrektora Biblioteki Kraków. I tutaj trzeba też powiedzieć, że jakby ten nurt senilny, nurt starości, nurt śmierci, nurt rozpaczy jest przeciwstawiony czymś, co samo poeta określa jako żywe życie wiersza. To żywe życie wiersza jest receptą właśnie na starość, ułomność, chorobę. O tym na przykład opowiada wiersz Ekloga sierpniowa z wnukami w tle.
Też receptą na zniszczenie jest choćby zwykłe z pozoru bulgotanie zupy jarzynowej na cielęcej kości, którą robi jego żona Zofia w kuchni. O tym opowiada wiersz Koncert muzyki kuchennej. Te drobne z pozoru przyjemności trzymają jakby zapach zupy, smak zupy jarzynowej na cielęcej kości. Ta codzienność wygrana tutaj z dużą bardzo wirtuozerią jest przeciwstawiona temu nurtowi niszczącemu, który idzie jak taran przez życie i pochłania w zasadzie wszystko i nic, można powiedzieć, nie zostawia. Ten tomik jest poświęcony również zagadnieniom kultury, na przykład w wierszu poświęconym Tadeuszowi Różewiczowi pod tytułem Tadeusz Różewicz rozmyśla o potomności pada taka fraza o obecnym społeczeństwie, które przekłada tłuste wiersze nad perły Szekspira. To smutna diagnoza, ale poeta dalej zachowuje swój dziecięcy humor, swoją dziecięcą fantazję i stara się cieszyć z byle czego. Ta radość z byle czego jest charakterystyczna dla takiego jakby toposu poety dziecka, artysty dziecka. To dziecko jakby towarzyszyło od wczesnych wierszy podmiotowi lirycznemu Józefa Barana. Dziecko, które potrafi się zachwycać światem, cieszyć się z byle powodu, z byle powodu śmiać się i również wzruszać się i płakać. Ten tom jest również tomem w pewnym sensie familijnym, może nie familiarnym, ale familiarnym też, tylko może nie familiarnym w sensie bachtinowskim, trudno tu mówić o karnawale, jeśli już to o krwawym karnawale wojny, ale jest ten tomem familijnym niewątpliwie, kiedy poeta wspomina wnuczkę Zuzię, która przygotowywana jest do pierwszej komunii świętej i cieszy się swoim nowym telefonem, a dookoła niej lato się zielnie, a lato się zielnie latuje. Poeta też w tym tomie stara się, nie stara się, co jakby podsumowuje swoje życie. Jest ten tom też próbą podsumowania. Poeta pyta, czym to wszystko było, czym było jego życie. Pytania te są ubrane w formę pięknej, poetyckiej metafory. Czy było złudzeniem, mirażem, czy było czymś prawdziwym? Czy ja jestem prawdziwy, czy tylko sobie zdaję? Czy moja wyobraźnia nie płata mi jakichś magicznych figli iluzjonisty, który wciąż wyjmuje tego samego królika z kapelusza. Poeta też przyznaje się do bolączek senilnych, do bolączek starości, kiedy pisze przy porannej piosence, przy goleniach i boleniach o tym, że wszystko się jeszcze trzyma na słowie honoru i słowie humoru. Ta autoironia jest również znacząca dla wierszy Józefa Barana. Autoironia i czułe pogodzenie się z losem, kiedy dzieci odfruwają do swoich gniazd, zakładają własne domy i własne rodziny. O tym mówi jeden z ostatnich wierszy o matce, która najpierw woła do dzieci: nie oddalajcie się, dzieci, od tej alejki, bym mogła was widzieć. A te dzieci wciąż dalej odchodzą, najpierw przesiadają się na samochody, potem na pociągi, potem na samoloty, a potem wyfruwają gdzieś i w ogóle traci się ich jakby z horyzontu, są jakby niewidzialne już dla starych rodziców, zajęte zupełnie własnym życiem i to powoduje pewien właśnie takie poczucie straty, poczucie jakby przemijania, poczucie bólu, który jednak w wierszach Józefa Barana nie jest bólem dojmującym, nie jest bólem, który wywołuje krzyk cierpienia, ale jest bólem, można powiedzieć, oswajanym jakoś łagodnie przez liryczny humor, bo też ta staruszka, która traci te dzieci, w pewnym momencie siada na ławce i waży na palcach dmuchawcowy puch. Przykuł moją uwagę również wiersz o prędkim Pieterze i powolnym Macieju, przywodzącym mi na myśl znakomitą balladę Leśmiana o dwóch Maciejach. Prędki Pieter i powolny Maciej. Prędkiego Pietera śmierć jakby stale do niego pukała, on na nią czeka, ona nie przychodziła. Natomiast powolnego Macieja śmierć zaskoczyła nagle. I tak też leżą w anonimowych grobach. Nikt już o nich nie pamięta. Jakieś tam pokryte śniegiem czasem nagrobki są, że tak powiem, rozgrzebywane czasem ręką, żeby zobaczyć, kto tam leżał, ale los ich jest anonimowy, los ich jest już zapomniany, leżą na ziemi, której nikt nie pamięta. W związku z tym powstaje taka refleksja, że w tomie Barana mamy do czynienia z nurtem elegijnym i nurtem żałobnym.
W najszczerszej rozmowie, bo Józef Baran to poeta ludzi nieśmiałych, ceni sobie szczerość w rozmowie, szczerość w byciu, nie lubi pozowania, jak sam przyznał mi na spotkaniu. Poeta to ktoś, kto niekoniecznie zakłada pelerynę, kapelusz i pali fajkę, ale to ktoś, który z prostotą ducha, pewną prostolinijnością zwraca się i bezpośredniością zwraca się do bliźnich i pyta, co cię boli, bracie, w czym ci mogę pomóc, czy mogę przynieść ci kubełek mleka? Proszę, powiedz, mam trochę cukru w pokoju, mogę się nim podzielić, mam też trochę chleba, posmaruję ci ten chleb masłem. <laughs> No to są takie różne już dodatki moje, można powiedzieć, żeby niejako ubarwić tę wypowiedź. Nie chcę oczywiście przesadzać z tym wszystkim. Natomiast, jak mówię, ta szczera rozmowa jest skonotowana z tym żywym życiem wiersza, bo to właśnie pomimo starości i choroby i śmierci ma miejsce radość ze szczęścia rodzinnego, radość w żywym życiu wiersza i radość z odkrywania świata na nowo. Zachęcam bardzo gorąco do odkrywania świata na nowo po raz kolejny z poetą Józefem Baranem, który nie lubi się powtarzać, który jest prawdziwym poetą. Kiedyś wybitny znawca poezji, profesor Żurakowski, powiedział, że poeta jest jak słowik, nigdy nie powtórzy tej samej melodii. A na zakończenie przeczytam jeden z moich ulubionych wierszy w tym tomie, Blues samotnego wdowca. 8 miliardów istnień i pośród nich moje pojedyncze ja. O nocy lipcowa przytul księżycem, o nocy lipcowa zlituj się gwiazdami, niech znów zaświecą mej miłej oczami. O nocy lipcowa, czemu wszystkie twe gwiazdy świecą pustką? O oczy moje, oczy samotne, o serce moje, serce samotne, o głowa moja, co zachodzisz w głowę z samotności, i ty, mój fiucie samotny. O każda myśl skręcająca się z tęsknoty, bo nie potrafię się nią podzielić z nikim, nawet Bóg nadstawia mi głuche ucho. Samotny tak, samotny jak wiatr, samotny tak, samotny, jak w wielkim kosmosie świat. Samotny, że oko wykol jak ludzki los pod gwiazdami, jak bezludny Robinson w tłumie, jak stary człowiek wiszący nad przepaściami. Moje serce pozostawione sobie, nie wie, w którą bić stronę, moje nogi pozostawione sobie.
Nie wiedzą, w którą udać się stronę. Moja głowa zachodząca w głowę, moje myśli, co skręcają się z tęsknoty, jak donikąd, droga, jak człowiek bez Boga. Miliardy istnień i pośród nich moje samotne ja. O nocy lipcowa przytul mnie, o nocy lipcowa zlituj się, gwiazdami wszystkimi, by znowu zaświeciły mej miłej oczami. O nocy lipcowa, czemu wszystkie twe gwiazdy świecą pustką po nieobecnej? To jest taki wiersz, jeden z moich ulubionych. Jest tutaj wiele bardzo pięknych wierszy. Ten tom tworzy całą opowieść o rozmaitych wątkach i wydaje się wyzwaniem dla kolejnych interpretatorów, badaczy literatury, krytyków literackich. Józef Baran, poeta ludzkich serc. Jeszcze raz pokażę ten tom. Bardzo zachęcam do jego nabywania i jest dostępny na pewno w wielu księgarniach w Polsce. A na dzisiaj to tyle. Serdecznie zachęcam do lektury. Dzięki. Trzymajcie się. Cześć.